Puls biznesu do słuchania.
Raport mniejszości, film z 2002 roku, science fiction. Okazuje się, że dziś wiele pokazywanych w nim rozwiązań działa w miastach, również w Polsce. Oto do czego są wykorzystywane oraz czy nie grozi nam realizacja scenariusza z innego filmu, Terminatora, pytam Jacka Drabika, prezesa Motorola Solutions.
Ja szczerze mówiąc zawsze zastanawiam się, jak pada hasło nowoczesne miasta, co to tak naprawdę znaczy i co to tak naprawdę znaczy dla mnie jako również człowieka, który żyje w mieście i to w dużym mieście. I dla mnie definicja jest bardzo klarowna, jest to miasto, w którym się po prostu fajnie żyje. Miasto, które daje możliwości nie tylko zapewnienia sobie po prostu bytu, czyli pracy, która jest dla nas zadowoleniem, ale również daje możliwość spędzania, czy to rodzinnie, czy w jakimkolwiek innym towarzystwie, czasu po pracy w sposób zrównoważony. Daje różnego rodzaju możliwości, czy to kulturalne, czy fizyczne, czy jakiekolwiek inne, które chcemy wykonywać. I taki balans pomiędzy właśnie tą pracą, a życiem poza pracą, jeśli miasto daje, to to jest dla mnie fajne miasto. Ja oczywiście żyję w mieście, konkretnie w Krakowie i ktoś kiedyś powiedział o Krakowie, że jest to miasto wystarczająco duże i również wystarczająco małe w tym samym czasie, ponieważ duże z uwagi na tą możliwość właśnie korzystania z różnego rodzaju rzeczy, które przychodzą nam do głowy, które chcielibyśmy skorzystać, ale również na tyle małe, żeby nie poczuć się w tym mieście zagubionym i takim wyizolowanym. Więc to jest jakby dla mnie definicja nowoczesnego miasta i na pewno w tej definicji fajnego miasta technologie grają rolę, ponieważ one dają nam dodatkowe możliwości, z których możemy korzystać, nie tylko takie technologie, które wykorzystujemy bezpośrednio w domu, które później wynosimy na ulicę, które są po prostu mobilne, ale również takie technologie, które spotykamy gdzieś w mieście, które oferuje nam sama instancja miasta poprzez publiczne jakieś możliwości, czy też prywatne dostarczane przez różnego rodzaju firmy.
Gdzie dzisiaj rola dla tych technologii w tym mieście nowoczesnym według tej definicji, którą Pan przed chwilą przedstawił?
Ja skupię się na czymś, co nieczęsto jest poruszane i nieczęsto ludzie się nad tym zastanawiają, zwłaszcza mieszkańcy miast zastanawiają się, to znaczy nad jednym z aspektów bycia fajnym miastem, czyli bezpieczeństwem. To, że możemy pójść do kina, do teatru, wyjść do restauracji, spotkać się ze znajomymi, zagrać piłkę, pobiegać, wykonać jakąkolwiek aktywność w mieście, łączy się nierozerwalnie według mnie z takim poczuciem bezpieczeństwa, że mogę wyjść, mogę spędzić w sposób bezpieczny ten czas i cieszyć się radościami. I tutaj technologie zaczynają grać coraz większą rolę. Ja mogę powiedzieć, że istnieje w tej chwili świat, przynajmniej tak ja go dzielę, przedcovidowy i postcovidowy i ten COVID oprócz negatywnych wszystkich aspektów wpływu na nasze życie przyniósł jednak jeden ogromny pozytyw, to znaczy strasznie przyspieszony rozwój technologii, między innymi w aspektach takiego bezpieczeństwa. Taką rolę właśnie technologie mogą grać, mogą umożliwić nam znacznie bezpieczniejsze życie. Co ciekawe, odwołam się tutaj do filmu, którego widziałem 20 lat temu, prawie dokładnie 20 lat temu, czyli Raport Mniejszości. Jak ja oglądałem go prawie 20 lat temu, to wydawało mi się, że wszystko, co jest w tym filmie, to jest absolutny science fiction. No po 20 latach, jak oglądam go jeszcze raz, to mogę powiedzieć, że zdecydowana większość tych rzeczy, które tam były prezentowane jako science fiction, jest już wykorzystywane, jest już zaimplementowana i ludzie z tego korzystają, a dużo z nich jest realizowane. Jeden z przykładów z tego filmu to jest przewidywanie tego, co może się wydarzyć w przyszłości. Tam to oczywiście jest posunięte do granic typu science fiction, ale my tego oczekujemy jako mieszkańcy miasta. To znaczy nie tylko chcielibyśmy czuć się bezpiecznie, jeśli coś się wydarzy, ktoś nam pomoże w sposób szybki, zdecydowany i efektywny, ale również chcielibyśmy być chronieni i ostrzegani przed tym, co się może zdarzyć. I tutaj technologie grają coraz większą rolę właśnie w przewidywaniu tego, co złe może się wydarzyć, ostrzeganiu nas, ostrzeganiu służb, żebyśmy po prostu w te aktywności, które prowadzimy, mogli prowadzić w sposób bezpieczny. I to jest taki ciekawy aspekt, jak szybko technologia w ostatnich latach się posuwa do przodu.
Poczucie bezpieczeństwa jest istotne dla każdego, nie tylko w mieście, ale skoro pan przywołał wątek filmowy, bo każda technologia, rozwój sztucznej inteligencji niesie jakby za sobą duże szanse dla nas, no ale też zagrożenie. I skoro mówimy o filmach, to chciałem przypomnieć panu taki film, który jest starszy niż 20 lat, nazywa się Terminator, też pełna science fiction, gdzie technologia czy sztuczna inteligencja przejmuje kontrolę nad człowiekiem. Oczywiście do tego nie dojdzie, a jeśli dojdzie, to pewnie w bardzo odległej przyszłości. Natomiast jakie dzisiaj zagrożenia niesie ze sobą technologia w mieście?
Tak, ja również ten film oglądałem i bardzo dobrze, że pan poruszył ten temat. On jest dla nas wszystkich bardzo ważny, to znaczy jak daleko powinniśmy się posunąć w oddawaniu kontroli nad tym światem zewnętrznym technologii, tak jak dokładnie to było w Terminatorze, czyli wchodzi w grę pojęcie sztucznej inteligencji i jak daleko możemy się w tym posunąć. I szczerze mówiąc, wykonywaliśmy jako firma ostatnio tego typu badania, jak ludzie, jak mieszkańcy miast są otwarci na wykorzystanie sztucznej inteligencji w otaczającym nas świecie, po prostu w naszym życiu. Robiliśmy to badania ostatnio na ponad 12 tysiącach mieszkańców w ponad 10 krajach. I co ciekawe, mieszkańcy miast i w ogóle ludzie są bardzo otwarci. Ponad 80% ludzi wyraża przekonanie, że sztuczna inteligencja, są otwarci na tą sztuczną inteligencję, natomiast z konkretnymi warunkami. To znaczy sztuczna inteligencja powinna nam pomagać, ułatwiać, podsyłać dodatkowe informacje, agregować informacje, podpowiadać, ale ludzie chcą mieć nadal pełną kontrolę nad tym, co dookoła technologia będzie za nich decydować. To znaczy nie chcemy oddawać kontroli technologii, nie chcemy oddawać kontroli sztucznej inteligencji. Jesteśmy na nią otwarci, ale nadal musimy pamiętać, że to człowiek powinien wiedzieć, co się dzieje, człowiek powinien mieć kontrolę i to człowiek powinien podejmować finalnie decyzje w tym, co sztuczna inteligencja nam podpowiada. Więc tak, Terminator, ale jednak z fokusem na człowieka i na decyzyjność pozostałą w naszych rękach.
Panie Jacku, a dziś, w dzisiejszych miastach, w dzisiejszym Krakowie, spacerując po ulicach, pewnie nie zdajemy sobie sprawy, że za część decyzji, czy nasz ruch, czy to, w którą stronę idziemy, czy to, kiedy idziemy, już decyduje technologia. Gdzie ona już dzisiaj funkcjonuje i czym rządzi w miastach?
Myślę, że każdy z nas obserwując, chodząc na przykład po Krakowie, jakimkolwiek innym mieście, że są to technologie, które kierują naszą logistyką, tak, które umożliwiają nam poruszanie się po mieście, czy zarządzają przepustowością naszych ulic, regulują światłami na skrzyżowania, czy informują nas o tym, w jaki sposób poruszają się autobusy i tramwaje po mieście. Podpowiadają, kiedy należy przyjść na przystanek, czy należy się śpieszyć, czy należy spokojnym krokiem do niego podążać. Widzimy dookoła siebie, chyba nie jesteśmy nawet do końca świadomi tego, ale ilość rozwiązań wideo dookoła nas, czyli kamer, bo to jakby dostrzegamy, jest ogromna. Ilość tych rozwiązań wideo dookoła nas rośnie w sposób naprawdę geometryczny, ale dla nas jest to tylko i wyłącznie kamera, oko, które zawiera jakąś soczewkę i które nas gdzieś tam obserwuje, natomiast nie zdajemy sobie sprawy, że do końca, że z tyłu za tą kamerą, za tym rozwiązaniem wideo stoi analityka. Analityka, która nas widzi, ale również analizuje to, co dookoła nas się dzieje, czyli analizuje na przykład sytuację niebezpieczną. Porównuje, że jeśli w danym miejscu zazwyczaj nie ma dużej ilości ludzi, a pewnego dnia pojawia się ogromna ilość, to coś to znaczy, coś być może się tutaj dzieje, należy się temu przyjrzeć. I takie technologie również w mieście Krakowie istnieją. Jesteśmy cały czas gdzieś tam obserwowani i ktoś zwraca uwagę na nasze bezpieczeństwo. Myślę, że takie technologie czysto komercyjne. Ja nawiążę do raportu mniejszości. Jak pan pamięta, ktoś wchodzi tam do sklepu czy do domu towarowego i od razu ktoś zwraca się do niego: dzień dobry panie Jacku, czy możemy panu służyć? Wiemy, że ostatnio kupował pan u nas to i to, czy może jest pan tym zainteresowany? Te technologie również w Krakowie istnieją w tym świecie komercyjnym. Wszyscy chodzimy do galerii, wszyscy chodzimy do sklepu, wszyscy wykonujemy zakupy i te technologie już tam są. One nas jakby otaczają, nie tylko obserwują, ale również podpowiadają później to, co lubimy. Nawet wracając do domu, otwierając przeglądarkę, nagle dziwimy się, że pojawiają się reklamy z rzeczami, które ostatnio gdzieś kupowaliśmy, ostatnio gdzieś oglądaliśmy. To są te technologie, które po prostu nas otaczają i nie należy się według mnie tego bać. Wydaje mi się, że nadal mamy w Krakowie, czy też w Polsce, czy też w ogóle na świecie kontrolę nad tym, co się dookoła nas dzieje.
No i obyśmy tą kontrolę utrzymali <laughs> jak najdłużej. Gościem Pulsu Biznesu Słuchania był Jacek Drabik, prezes Motorola Solutions. Bardzo panu dziękuję za rozmowę i do usłyszenia.
Dziękuję bardzo.